Cześć! W tym filmie w bardzo szybki sposób pokażę Ci, jak synchronizować ścieżki audio w Adobe Premiere Pro i w DaVinci Resolve. Najpierw sekundka teorii i dobrych praktyk na planie. Zacznijmy od tego, że synchronizacji w ogóle potrzebujemy w momencie, kiedy nagrywamy daną scenę przy użyciu kilku aparatów, kamer czy rekorderów dźwięku. Bardzo dużym ułatwieniem jest klaśnięcie po rozpoczęciu nagrywania na wszystkich urządzeniach. Możesz to zrobić dłońmi lub klapsem filmowym. Da nam to w programie do montażu wyraźną świecę w ścieżce audio, dzięki której synchronizacja, nawet ta manualna, będzie dużo prostsza. Zaczynamy od Adobe Premiere Pro. Jesteśmy w zakładce Editing. Na osi czasu mamy klip wideo, ścieżkę audio do tego klipu z wbudowanego mikrofonu oraz ścieżkę audio z zewnętrznego rejestratora. Żeby zsynchronizować te dwie ścieżki audio i pozbyć się docelowo tej słabej jakościowo ścieżki audio z wbudowanego mikrofonu, musimy zaznaczyć oba te klipy, kliknąć prawym klawiszem i wybrać opcję Synchronize albo Synchronizuj. Otworzy nam się okienko. Ważne, żeby mieć tutaj zaznaczoną opcję audio. Track Channel to ten, do którego będziemy synchronizowali. Klikamy OK i teraz dzieje się magia. Pyk. Klipy nam się zsynchronizowały. Możemy sobie sprawdzić, puszczając, czy faktycznie tak jest.
To jest przykładowe nagranie testowe, żebyśmy mogli zsynchronizować sobie dźwięk.
Warto jest wyłączać sobie i włączać ścieżki.
Zrobimy to przy użyciu klapsa filmowego albo klaśnięcia.
I jeśli tutaj nie mamy żadnej różnicy między tym, co słyszymy, no to wszystko jest ok. Żeby też sprawdzić tą synchronizację, szukamy sobie świecy uderzenia klapsa, czyli tego momentu właśnie. Jeśli przybliżymy sobie maksymalnie oś czasu, to widzimy, że te świece, czyli wykres uderzenia klapsa, pokrywają się tam ze sobą. Tak samo pokrywa się już cała reszta.
To jest przykładowe nagranie testowe, żebyśmy mogli zsynchronizować sobie dźwięk.
Na koniec jeszcze klasnąłem, także możemy to znowu zobaczyć. Dlatego bardzo ważne jest, żeby wykonać klaps albo rękami, albo klapsem. Gdyby z jakiegokolwiek powodu, na przykład różnicy w głośności tych ścieżek, program nie chciał nam tego automatycznie zsynchronizować, to ważne jest, żeby po prostu manualnie dosunąć te ścieżki audio do siebie. Załóżmy, że teraz sobie totalnie rozsynchronizuję ten dźwięk. Wiem, że mam klaps i wiem, że mam tutaj wykres, może sobie to powiększymy. Mam tutaj wykres fali dźwięku, więc przesuwam sobie to odpowiednio. Może się udało, że akurat, no idealnie trafiłem. No ale generalnie chodzi o to, żeby maksymalnie sobie przybliżyć i przesuwać te ścieżki tak, żeby klaps był idealnie. I też warto jest wyłączyć sobie tą zsynchronizowaną, automatycznie zbudowanego mikrofonu ścieżkę audio, wyłączyć sobie jej brzmienie przez mute i w tym momencie słuchać tylko tej ścieżki do tego obrazu. Czy nam się to zgadza? Możemy sobie to dać na pełny ekran w tym momencie.
To jest przykładowe nagranie testowe, żebyśmy mogli zsynchronizować sobie.
No i wszystko się zgadza.
Także tak to wygląda w Adobe Premiere Pro. Przejdźmy sobie do DaVinci Resolve. Jesteśmy w zakładce Edit i w tym momencie mamy tutaj na osi czasu znowu, tak samo jak w Premiere Pro, klip wideo, który ma swoją ścieżkę audio z wbudowanego mikrofonu, czyli to już mamy zsynchronizowane. Włączymy sobie widok. I mamy tutaj klip ten sam z rekordera, który powinniśmy móc synchronizować. Tak jak w Premiere Pro, bardzo podobnie zaznaczamy sobie te klipy, klikamy prawy klawisz Auto Align Clips Based on Waveform, czyli właśnie na tym wykresie fali dźwięku. Pięknie nam się to synchronizowało i znowu sprawdzamy sobie. Najpierw słuchamy obu ścieżek jednocześnie, żeby zobaczyć, czy nie ma jakiegoś rozdźwięku.
To jest przykładowe nagranie testowe, żebyśmy mogli zsynchronizować sobie dźwięk. Zrobimy to przy użyciu klapsa filmowego albo klaśnięcia.
Wydaje się, że jest w porządku, dlatego teraz jeszcze wrócimy sobie na początek tego klipu, wyłączymy dźwięk ścieżki tej, która była wewnętrznie zsynchronizowana, bo pochodzi z pliku wideo kamery i słuchamy sobie tylko audio tego zewnętrznego z rejestratora.
To jest przykładowe nagranie testowe, żebyśmy mogli zsynchronizować sobie dźwięk. Zrobimy to przy użyciu klapsa filmowego albo klaśnięcia.
No i dobra, tak to wygląda w DaVinci, jeśli klipy nam się automatycznie synchronizują. Ale mam tu też nagrania, nie pokażę wam akurat wideo i nie puszczę dźwięku, ale mam tutaj nagrania z projektu, który wykonywaliśmy dla klienta. I te klipy zaznaczamy prawym klawiszem. To są te same klipy, czyli znowu ścieżka z wbudowanego mikrofonu. I tutaj mamy drugą ścieżkę z zewnętrznego rejestratora. Zaznaczam sobie to, klikam prawy klawisz, Auto Align Clips, Based on Waveform. Komputer myślał i sfailował. Nie jest nam w stanie znaleźć matchu, czyli nie jest w stanie zsynchronizować tego klipu z zewnętrznego rejestratora. To jest bardzo długi klip, dlatego niesamowicie istotne jest to, że my na początku nagrywania użyliśmy klapsu. Wyszukujemy sobie mniej więcej podobieństw tutaj na osi czasu. Widzimy, że to się w miarę nam pokrywa. To jest bardzo, bardzo długi klip, dlatego idziemy sobie tutaj na początek. Nie będę wam pokazywał tutaj ścieżki wideo, bo jest to projekt, który robiliśmy komercyjnie dla klienta, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że ta świeca tutaj to jest klaps. Więc manualnie przesuwamy sobie ten klip audio pod ten klip z audio synchronizowanego z wideo i dostosowujemy przy maksymalnym przybliżeniu uderzenie jedno od drugiego. Czasem te wykresy będą wyglądały minimalnie inaczej. Widzicie tutaj ten obraz graficzny fali, dźwięku klapsa jest troszeczkę szerszy, tutaj jest dłuższy. To będzie wynikało z odległości źródła dźwięku od mikrofonu, troszeczkę z charakterystyki, ale w momencie, kiedy puszczamy sobie tutaj obie ścieżki jednocześnie, To wszystko mamy ładnie zsynchronizowane. Mam dla Was jeszcze dodatkowo 3 protipy. Jeśli Wasz program, niezależnie czy jest to Adobe Premiere Pro, DaVinci czy inny, ma problem ze znalezieniem podobieństw w tych ścieżkach, w wykresach, to warto przed synchronizacją podgłośnić ścieżki, żeby uwydatnić wykres dźwięku. Na przykład w Adobe Premiere Pro podciągamy sobie tutaj volume, albo klikając G podnosimy sobie gaina o kilka decybeli. W ten sposób program będzie miał już po prostu więcej danych, z którymi może pracować przy synchronizacji. Czasem to pomaga, czasem nie. Drugi protip polega na tym, żeby upewnić się przed włączeniem nagrywania, że wszystkie urządzenia nagrywają z tą samą częstotliwością dźwięku. W Premiere Pro możemy sobie podejrzeć, że ścieżka nagrywana przez zewnętrzny rejestrator nagrywała w 48 tysiącach Hz, czyli w 48 kHz. Jak sobie podejrzymy tutaj klip i jego właściwości, to zobaczymy, że w klipie wideo nagranym na rekorder zewnętrzny taka była nasza rozdzielczość, taki był klatkaż, a tutaj mamy właśnie format audio i widzimy, że to jest tak samo 48 kHz jak tutaj w zewnętrznym nagraniu z rekordera. To jest o tyle ważne, że jeśli mielibyśmy tutaj różne wartości, czasem niektóre rekordery domyślnie nagrywają w 44,1, to mimo że synchronizujemy sobie idealnie świecę w wykresie fali dźwięku obu ścieżek, to z czasem to audio może nam się rozjeżdżać. Przy krótkim nagraniu raczej nikt nie dostrzeże różnicy, przy dłuższym może być problem. Trzeci protip polega na tym, że jeśli widzimy, że świece czy wykres świec idealnie nam się tutaj nie pokrywa, gdyby to był rozjazd o mniej niż jedną klatkę, to możemy sobie kliknąć prawym klawiszem w oś czasu i zaznaczyć opcję Show Audio Time Units. W tym momencie możemy sobie jeszcze bardziej przybliżać, o, widzicie, i przesuwać klip o wartość, która jest mniejsza niż jedna klatka. W ten sposób jesteśmy w stanie już, to najczęściej nie jest nawet zauważalne dla oka, tego typu różnica poniżej jednej klatki, ale jesteśmy w stanie dzięki temu przesuwać sobie klip o bardzo, bardzo dokładną, niską wartość. W ten sposób synchronizowaliśmy to lepiej niż program.
To jest przykładowe nagranie testowe.
Czy widać różnicę? No nie bardzo. No, jest to mniej niż 1/25 sekundy. Aczkolwiek przy właśnie długich nagraniach, jeśli mamy problem, no to czasem ta opcja pomaga. Tak naprawdę to już wszystko, czego potrzebujesz, żeby samodzielnie synchronizować ścieżki audio. Jeśli ten film Ci pomógł, to zostaw komentarz lub łapkę w górę. A po więcej tego typu poradników zapraszam Cię do subskrypcji kanału. Do zobaczenia!